O, siemanko, z tej strony Słomek. Witam Was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego, dwudziestego pierwszego czerwca. Trzecie kopanie w tym roku. Jedziemy z młodym ziemniakiem. Mam dzisiaj ze sobą dużą ekipę. No dzięki temu mogę nagrać dla Was materiał. Tak to wygląda z zewnątrz. Nowa Anna, nie skrzypi. Fajnie idzie. Trochę się już kurzy, leci już trochę bryły, ziemia taka mocniejsza, tutaj trzecia klasa. W tym roku ziemniak na mocniejszym stanowisku. No i właśnie problem z tą bryłą, aż cztery osoby na przebieraniu właśnie, żeby tej bryły nie rzucać. Mikołaj na workownicy, normalnie to ja stoję na workownicy i Mikołaj przebiera, we dwóch sobie tutaj radzimy, ale mówię, rąk do pracy nigdy nie za wiele. Tata oczywiście za sterami. No i tak to powoli, powoli, powoli idzie. Łęciny ładne, niczym tutaj nie pryskane, nic tutaj nie dawaliśmy. Nie będziemy dawać, jest to młody ziemniak. Gdzieś tam już może i zaraza, może i trochę alternarioza, ale nic tutaj nie będziemy ruszać, jak mówiłem. No i takie oto wykopki. Możecie dać znać, jakie ceny u was ziemniaka. U nas w detalu, u nas w detalu jest to no, około dwóch, dwóch i pół złotego za kilogram. W hurcie jest już troszkę taniej, niestety. No i dobra, pokażę wam jeszcze może za chwilę, jak to wygląda u góry. Wejdę do ekipy. Nie kładziemy worków na sam brzeg, wiadomo, żeby nie przeważyło tej Anny. Ładnie pakowane woreczki z polskim. O, tak to idzie z bliska. Mikołaj dzisiaj na autoworkownicę. Ekipę wziąłem dużą, żebym mógł sobie tutaj nagrać. No i sprawnie to idzie. Tata oczywiście za sterami. Tak wyglądają łęciny, tak wyglądają krzaki. Powoli, powoli do przodu. O, małe mnie tutaj rzuca. No tak wygląda ziemniak. Odmiana Liliana, bardzo wczesne, podkiełkowane. Zobaczcie, już tutaj kaliber jest powyżej trzy i pół na pewno. Już jest ładny ziemniak. Niczego sobie. A na taśmie sporo towaru. Dosyć dużo bryły nam leci. Trzeba by już nalać wody. Ziemia troszkę cięższa w tym roku. No i właśnie problem, problem z tą wodą. O, to się wysypało. Mikołaj, przełóż zapadkę. Zapadkę przełóż. Tam i z powrotem. O, dobra. Zawsze to ja stoję na workownicy, ale dzisiaj Mikołaj właśnie zmienił mnie, żebym mógł nagrać dla was relację. Autoworkownica z firmy Lucatronic.
O, pełna automatyzacja. Sprawdzaliśmy wagi już poprzednio. Oła, no, rzucają mnie ziemniakami, nie chcą, żebym nagrywał. Sprawdzaliśmy wagi już poprzednio. Wszystko się zgadza, chociaż jeszcze dla pewności będziemy przeważali wybiórczo, chociaż no wiadomo, tutaj w tym worku jest mniej. Na początku coś tutaj nie zagrało, ale no, wszystko jest, wszystko jest dobrze. No, jak to miło popatrzeć, jak wszyscy ładnie pracują. Mówię, no dzisiaj jest wyjątek, że ja sobie tutaj stanę, nagram, tak, ale w dni powszednie tygodnia, no to Mikołaj stoi na taśmie, przebiera, ja stoję na workownicy. No i tak oto w trzyosobowym składzie jesteśmy w stanie to ogarnąć. Wiadomo, im więcej rąk do pracy, tym lepiej. Poprzednio jak kopaliśmy, to było nalane w te ziemniaki, było wilgotno. Dzisiaj jest to utrudnione, bo mamy bryły, no i właśnie no więcej osób też jest potrzebne, żeby te bryły trochę wybrać. Mówię, w tym roku ziemniaki na trochę mocniejszej glebie. Tutaj odmiana Liliana, jak widać, ładne krzaki, zdrowe, zielone, bez żadnej ochrony jak do tej pory. Tutaj były przykryte agrowłókniną. Za sprawą tego, no są też szybciej, tak? Tutaj od tej ścieżki w tamtą stronę już przykryte nie były. Tam do kopania będą za jakiś czas. Na jutro nadawane są jakieś burze, jest szansa, że coś tam popada. Fajnie by było. No i ważne, że nowa Anna, nowa Anna, nowa Anna to nie jest, ale maszyna się sprawdza, nie hałasuje, nie piszczy. No, kopanie, kopanie to jest przyjemność. Widzę, że no, wiecie, początki są o tyle trudne, że trzeba sobie rozkopać jakoś to miejsce. Na początku jechaliśmy w porządku. Widzę, że teraz w drugą stronę powinno być jeżdżone, żeby łęty nie leciały na rządek. Widzę, że tutaj już małe, małe niedociągnięcie, żeby łęcina nie leciała na rządek. Po prostu podwójnie Anna ma do roboty, żeby te łęty później wyrzucić, tak? O, ziemniaku naładowane, ziemniaków naładowane. Na dzisiaj szykujemy czterdzieści worków. Liliana, jak widzicie, żółciutkie. No na razie z gładką skórką, młoda skórka zawsze jest gładka. Zawsze się staramy kopać na bieżąco, żeby no nie kopać na górkę, tak, bo młody ziemniak długo nie leży, ale zobaczcie tutaj kaliber, ładna pyra na ten moment. Dobrze to wygląda. Coś tam leci, wiadomo, początki jakieś tam super plonowe nie są, ale no cena jest taka przystępna na ten moment, więc nie ma co narzekać. No, autoworkownica ma zadane piętnaście przecinek siedem kilograma, żeby finalnie w każdym worku było przynajmniej piętnaście i pół, bo no na samym początku z tego młodego ziemniaka dużo wilgoci odparowuje zapadkę. Tak, dobrze. A.
No, trzeba sobie pracę ułatwiać w jakiś tam sposób. No i tak to wygląda. O, podest chwilowo rozładowany, bo by się nie zmieściło. Tam stoi dwadzieścia worków. Jeszcze teraz jeden rządek przejedzie ekipa. No i będzie można zjeżdżać do domu. Jeszcze rzut w drugą stronę. Solidnie to wygląda. Zaraz zacznie kwitnąć. Tam po lewej stronie już będzie korina. Ten ciemniejszy to jest korina. Całkiem inny liść. No i powoli, powoli do celu. Dajcie znać, czy już kopiecie, czy nie. Nawet i te późniejsze za chwilę będą, tak? W zeszłym roku zaczynaliśmy chyba dwudziestego szóstego. W tym roku tydzień szybciej. Także no, jest dobrze. A sieraz to już kończy wykopki. Ci, co tam duże ilości młodego ziemniaka, to już kończą. Młody ziemniak się zaczął co? Koniec maja chyba, tak? Końcówka maja, początek może czerwca. No i tutaj w drugą stronę rzut, jak to wygląda. Solidnie, zaczyna kwitnąć, wszystko na zarazę opryskane. Na alternariozę również. No i dobra, gitarka, idę po ładowarkę, przyjadę po te ziemniaczki. O, tutaj odmiany. O, jeszcze mały rzut na ogródek z tyłu. Jako taka mała aktualizacja, powiem Wam, ucieszę Was. No, myślę, że niektórych może zdenerwuję, bo nie u wszystkich popadało równo. Pięknie popadało, dwadzieścia dziewięć milimetrów, także na te ziemniaki młode. No dzisiaj aż się nie dało kopać, towar zszedł cały, ten, który był nakopany na filmie, nie zostało nic ziemniaka. No ale no dzisiaj nie było możliwości wjazdu, jutro nakopiemy. No jeśli chodzi o wielkość, na pewno będzie zdecydowanie większy, no i będzie się lepiej kopało. Dajcie znać jeszcze, czy chcecie jeszcze jednego vloga. Mam już opaskę na głowę, więc teraz będę mógł stać przy maszynie i coś tam ponawijać. A dzisiaj taki krótki tylko filmik. Mówię, tak to z góry wygląda. Tutaj też widać ziemniaki, rzędy się zeszły, popadało. Wprawdzie o tam w oddali widać już jęczmień jary, jest już złotawy, na mozaice, na słabej ziemi popaliło już trochę, ale jeszcze coś tam ziarna nabierze. No a tam w oddali pszenica.